Halo? Hello? osiem sekund już straciliśmy na starcie. Uff, masakra. Cześć, z tej strony DILLTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Dzisiaj bez owijania w bawełnę maksujemy mojego kolejnego sto procent I V legendarnego Pokémona, a także solo Genesect i solo Scizor. Zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, zanim przejdziemy do maksowania mojej kolejnej legendy na pięćdziesiąty level, a także oczywiście zrobienia mega Scizora i mega, pół, mega, co ja gadam, <laughs> i solo Genesecta oczywiście, chciałbym poruszyć jeden temat. Ktoś ostatnio wypomniał mi w komentarzu, że dość często mówię o łapeczkach w górę, e, subach i dzwoneczkach. Pamiętajcie, że oczywiście no, łapki w górę, komentarze pomagają z zasięgiem. Jeśli subskrybujecie kanał i macie dzwoneczek, to oczywiście macie powiadomienia o nowych eventach i rzeczach oczywiście no, tych, co się dzieje w Pokémon GO, więc jesteście na bieżąco. Za wszystkie suby, łapki w górę oczywiście dziękuję. I to, co chciałem tutaj poruszyć temat, to jest to, że prawie połowa z Was, prawie z połowa z oglądających, z moich oglądających, nie subskrybuje mojego kanału. Dlatego też no, tak często powtarzam o tych subach, bo no, pięćdziesiąt cztery procent, czterdzieści osiem procent osób nie subskrybuje kanału, pięćdziesiąt cztery procent subskrybuje kanał i ogląda moje odcinki, więc no dlatego oczywiście poruszyłem ten temat, no bo no połowa, to jest połowa <laughs> mojej widowni, która no nie subskrybuje mojego kanału, no przykro, przykro, no bo kurczę, oglądacie, a nie macie wciśniętego tego suba, a no pięćdziesiąt tysięcy subów, jakiś special oczywiście zrobimy. Dobra, chyba koniec tego gadania. I oczywiście moim Pokemonem, którego wymaksujemy, to jest Pokemon ognisty, ale go i tak nie będziemy używać na solo Geneseccie. I jest to, moi drodzy, Moltres, to już oczywiście wiecie. Shadow maksowaliśmy przed moim wyjazdem do Stanów Zjednoczonych. Kto nie widział odcinków ze Stanów Zjednoczonych, jest tam gdzieś playlista, możecie sobie zobaczyć. Jeszcze nie wszystkie wrzuciłem, ale warto sobie obejrzeć. No, także jeśli chodzi o to, to jest mój tutaj Moltresik. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, seteczka, więc oczywiście będziemy go maksować. Później tam dodam mu atak Sky, atak i tak dalej i tak dalej, ale no na tą chwilę robimy trzy tysiące dziewięćset siedemnaście, czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy Stardusta, bo to jest oczywiście pok na dwudziestym levelu.
Ach, kurczę, znowu <laughs> mniej Stardusta. Ojej, ja zjechałem poniżej dwudziestu siedmiu milionów. Trudno, odbijemy się, odbijemy się, moi drodzy. Także no, mam nadzieję, że te power-upy, wydawanie Stardusta, wykluwanie jajek, solo moje z mojej strony robione na odcinkach i wszystkie informacje, jakie wam przekazuję. Mam nadzieję, że pod każdym odcinkiem będziecie zostawiać łapkę w górę, jeżeli oczywiście będzie wam się odcinek podobał. A te osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, oczywiście zachęcam do suba, zostawienia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z tym, co robię i z tym, co się dzieje w Pokémon GO. A my teraz przejdziemy sobie do... E, do czego? Do solo Genesecta może, co? Także kochani, nie mogłem znaleźć miejsca, <laughs> żeby tu gdzieś usiąść, postawić kamerę, bo wiecie, nie będę przez pięć minut trzymał kamery. I prawdopodobnie to jest ostatnia szansa na to, żeby zrobić to solo, ponieważ za chwileczkę może się zmienić pogoda na partly cloudy, a za cztery minuty mamy... Halo? Hello? osiem sekund już straciliśmy na starcie. Pff, masakra. Ale to jest X-Scissor, więc myślę, że powinniśmy dać radę. Ustawiłem sobie, jak mogliście zobaczyć, cztery Pokemony, więc zrobimy to oczywiście z rejoinem. Chociaż z X-Scizorem nie powinno być rejoina, jakbym ustawił sześć Pokemonów, ale no jeszcze jednego Pokemona, którego chciałem używać, ee, no nie mam zrobionego i jeszcze go nie widzieliście, więc no nie mogę go użyć, nie? Bo musicie go najpierw zobaczyć. Także no ciśniemy tym, co mamy i co? I tyle, nie? No dwieście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund, no na sto pięćdziesiąt powinniśmy wejść, znaczy no na sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt powinniśmy wejść na żółte H P, więc no to raczej nie powinien być problem. Bardziej właśnie się boję, że jeśli ten rejoin coś się wydarzy, bo ani nie posprzątałem potionów, ani revive'ów, kurczę, zapomniałem o tym. No zobaczymy, zobaczymy, czy to wyjdzie. Mam nadzieję, że nic nie namieszam właśnie z rejoinem, żeby tutaj bez problemów ładnie go zrobić. Fajnie by było, jakbyśmy zrobili jeszcze raz, ale tutaj nie. Jeszcze jeden X-Scizor ze strony Genesecta. No i wchodzi nam Shadow. Eee, kurczę, co to było? Jakiś ptaszek? Shadow Entei. Eee, nie mamy już <laughs> naszego mega czarka, ale no teraz dwa Pokemony właśnie, e, Shadow Entei i Shadow e, Entei nie jest wymaksowany, ale Shadow Moltres jest wymaksowany, więc e, dzisiaj próbowałem w ogóle robić Ice Beama w domu rano, jak jeszcze tak, no wiecie, nie wstałem. Aj kurczę, jakby to weszło. Szkoda, że to nie weszło. E, na pewno się cofnie H P.
I powiem wam, tyci, tyci mi próbowało. Na pewno jeszcze będę starał się zrobić na pewno Genesecta z e, Ice Beamem, o ile będzie pogoda oczywiście i tak dalej i tak dalej. W ogóle teraz pytanie, czy stracimy boost, ale raczej nie powinniśmy stracić boosta. Dobra, sto pięćdziesiąt dziewięć sekund jest żółte. Teraz nasz Moltres będzie tutaj M V P prawdopodobnie. Zrobi nam chyba najwięcej, no, no nie, no na drugim, nie? No oczywiście największy damage zadaje e, Shadow, fu, Mega Charizard. I teraz właśnie pytanie, czy my powinniśmy robić rejoina w tym momencie? Dobra, rzućmy może jeszcze Sky Attacka. Dobra, nie zdążyliśmy. Dobra, ja sobie zrobię rejoina na szybciocha, o ile mi nic nie zamuli. Dobra, zróbmy sobie max revive, cyk, cyk, cyk. I rejoin. I walczymy dalej. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo jeśli nie, to prawdopodobnie pogoda się zmieniła na e, partly cloudy, bo pokazuje, no generalnie tak jak oglądacie moje odcinki, mówiłem wam, że miało padać przez cały tydzień, a tutaj nagle upały, nie? <laughs> Więc to też, kurczę, wszystko się zmienia z dnia na dzień, jeśli chodzi o pogodę. Więc no na pewno jeszcze może jutro jakiegoś Genesecta spróbuję. Ej, powinniśmy wchodzić generalnie na czerwone za chwileczkę. Albo właśnie w tym momencie jest czerwone, siedemdziesiąt siedem sekund. Zobaczymy, jak daleko nas zaprowadzi e, nasz mega czarek. To jest oczywiście pięćdziesiąty level, wymaksowany e, Pokémon Shiny, no moje Shundo, jedno z pierwszych. Czarny mega czarek i tutaj oczywiście mega Charizard Y. No, mamy pięćdziesiąt siedem sekund. Fajnie by było jeszcze chociaż tego jednego puścić. Dobra, poszło. No i teraz nam wchodzi Shadow Entei i powiem wam, nie wiem, czy się nie zmienić czasem na... Chociaż nie, dobra, zostańmy już przy Mega Enteju. Fu, Mega Enteju, co ja gadam? <laughs> Za dużo mega. Powinno zejść, nie? trzydzieści pięć sekund. Jeszcze jeden overheat ze strony Enteja i powinien to być generalnie koniec tutaj naszej walki, więc wyjdzie nam to na pewno. Nie czas jakiś mega, bo jakbym miał tego mojego, no i kurczę, nie wszedł ten overheat. <laughs> Masakra. Ty jeszcze nie damy rady, ej. O, dobra, robię Sky Attack. <laughs> Robię Sky Attack, bo nie wiem, czy to pójdzie.
Nie poszło. Poszło. Ale kurczę na styku. Bez kitu. Masakra. To już powiem wam, myślałem, że to nam nie wyjdzie. <laughs> Bez kitu. No ale co? Z tym Pokemonem, którego ja bym miał, jakbym, jakbyście go widzieli, byłoby dużo, dużo, dużo łatwiej, <laughs> ale no niestety nie ma, jeszcze go nie widzieliście. Że no nie może być Genesect Shiny. tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden to jest oczywiście słabe C P. No ale co? Wyszło, nie? Także kochani, pamiętajcie, łapeczka w górę, subik i dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco z tym, co się dzieje w Pokémon GO i oczywiście u mnie, co się dzieje na kanale. Daily Adventure Incense'a cały czas próbujemy i na razie bez e, powodzenia w spotkaniu legendarnych galariańskich ptaków. Nie wiem, nie wiem, czy ja jestem e, ptaki locked, tak? <laughs> Zablokowane moje konto jest na ptaki, czy co, czy nie wiem, nie mam pojęcia, ale no po prostu tyle dni, e, dzień w dzień, łapanie po dwadzieścia pięć plus Pokemonów i nic. Wiem, że piszecie oczywiście w komentarzach, czytam wasze komentarze, e, także e, możecie wpisać w komentarzu solo Genesect. E, na pewno przypnę wam serduszko. E, ale no, czytam oczywiście wasze komentarze, wiem, że też piszecie, że niektórzy, niektórzy, większość z was nie spotkała też ptaka, e, więc no generalnie masakra. Jeśli będzie tak jak e, pisał nam Krychu w komentarzu, że, <laughs> że będą one na rajdach w, we wrześniu, no to powiem wam szczerze, troszeczkę lipa. Na pewno spadnie zainteresowanie tym Daily Adventure Incensem. E, raczej moim, moje tutaj takie rozumowanie, znaczy moje przemyślenia na temat tego powinno być takie, że e, powinna być większa szansa na spotkanie tych ptaków i oczywiście szansa na złapanie pozostała, musi pozostać taka sama, żeby po prostu no, był to jakiś tam e, powiedzmy challenge, tak? No bo jeśli dadzą to na rajdy, no to już tego nikt Daily Adventure Incense'a nie będzie używał, no bo jaki będzie sens, nie? Nałapiemy się tego na rajdach i tyle, nie? A jeśli oczywiście by było to e, zwiększona szansa na spotkanie, a szansa na złapanie taka jak, jak jest teraz, tak? Czyli tam te trzy sześć procent plus minus, nie wiem dokładnie jaki jest licznik, e, no to no raczej to zachęciłoby bardziej graczy, bo no byłaby większa szansa na spotkanie. Oczywiście szansa na złapanie by była taka sama, ale no chociaż niektórzy z nas w końcu by zobaczyli te ptaki na tym naszym ekranie tutaj z Pokémon GO. No dobra, no co? Teraz szukamy, moi drodzy, solo e, Scizora, żeby zrobić. E, ja sobie chyba na Campfire'ze sprawdzę i może sprawdzimy... A ta małpka już się skończyła? Nie, jest dziesięć minut jeszcze. Gdzie ona jest?
Ojej, ja tam, tam daleko. No to nie, tam nie pójdę. <laughs> Myślałem, że ona jest tutaj bliżej. No ale dobra. Solo Scizor oczywiście już widzieliście wcześniej. Solo Genesect zrobiony, więc pamiętajcie, łapeczka w górę. E, I idziemy szukać, nie? Albo poczekamy. A i zostało Sani? Ej, zostało Sani. Kurczę, to mogłem spróbować go jeszcze raz zrobić, jakiś lepszy czas. No ale chociaż bez tego mojego Pokemona, którego nie widzieliście, no to raczej ten czas chyba by się nie zwiększył. Zobaczymy. Idziemy szukać Scizora. Także, moi drodzy, jeszcze jedną ważną rzecz chciałbym powiedzieć co do tego solo Genesecta, jak to montowałem. Zrobiłem błąd, bardzo duży błąd, ponieważ na drugim miejscu był Shadow Entei, a on był na czterdziestym levelu. A na trzecim miejscu dopiero był Shadow Moltres, który był na pięćdziesiątym levelu, więc z pewnością gdybyśmy zaczęli po Mega Charizardzie Shadow Moltresem, to pewnie ten czas by był zdecydowanie lepszy i na pewno no, nie byłoby tej końcówki takiej dramatycznej, <laughs> że musiałem Sky Attacka jeszcze używać. No ale to tyle. Shadow, fu, Mega Gen, fu, co ja gadam. Genesect solo oczywiście zrobiony. Nie będę wam też pokazywał całej walki mojej z solo Genesectem, ale udało mi się poprawić oczywiście mój czas. E, ten pierwszy, ten pierwszy, który widzieliście od razu pierwszego dnia, jak tylko wyszedł Mega e, Scizor, to oczywiście ten czas e, poprawiłem i wyszło mi dzisiaj, gdzie tu jest to nagranie, tutaj cyk, e, dziewięćdziesiąt pięć sekund. Także pokażę to wam pewnie w odcinku takim już, wiecie, normalnym, jak to zwykle robię, e, solo, żebyście mogli zobaczyć, ale no próbowałem każdą, każdy moveset i no dziewięćdziesiąt pięć sekund to było moje e, takie maksimum, jeśli chodzi o ten czas, ale wiadomo, nie mam jeszcze tego jednego Pokemona, o którym wam mówiłem. Może jutro jeszcze spróbuję coś zrobić z nim i jeszcze raz zrobić solo Genesecta. Zobaczymy. Ale to by było w tym, na tyle w tym odcinku, no bo, no mówię, no, <laughs> solo, solo Scizora, Mega Scizora już widzieliście dawno. Także jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, co mówiłem, czterdzieści sześć procent z was nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, dlatego z góry dziękuję za każdego suba, zachęcam do zasubskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!